Brudzi, budzić brata Jana. Jedziemy. Najpierw pierwszy poziom.
Pierwszy poziom. Drugi.
Drugi poziom. Daj.
A!
Trzeci poziom. No, trochę przynisko, ale naprawdę. Słuchajcie, zaraz wyjdzie z tą swoją durną papą i...
Ja!
A, blisko!
Ja!
Obok, obok, jeszcze raz, Tomek. Blisko było.
Ole, ole!
Uwaga! I jak słabiutko!
No kurwa!
No, drugą ładnie. To jest ma piłka oryginalna Adasia, nie? Widzicie, piękna.
Dobra, teraz to poleci szybko.
Teraz to patrzcie, jak szybko poleci. Blisko, daj Tomek, ja robię przybliżenie. Daj.
A jak to się tam pójdziesz?
A, blisko, przepraszam was. Ale jakiś ksiądz się coś zaczyna drzeć, że ktoś kopie.
No podaj piłkę. Ostatni kopięcie. No!
Blisko?
Ten!
Tomek, co jest z tobą?
Weź ho!
Dawaj, nie, ja nie, ja nie.
Ja kręcę!
Nie, bo ja wybiję.
Dawaj, Tomcio. Dobrze.
A, blisko, ale celniej troszeczkę. Jeśli chcecie kogoś tak, co jest na stacji pierwsza, go ja widzicie, obudzić, czy pana, to dawać, tak.
Teraz tu chwilę imprezy.
Teraz będzie.
No kurwa!
A!
Podaj to!
Szybko!
Podaj!
Daj, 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 daj! Trzymaj! I teraz będzie finał imprezy, patrzcie. A, pija! Dawaj, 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 piłę, szybko!
Nie! Nie kręcę, nie.
Ty.
No, kamerzysta ten idiota, bo tą mordę.
I ostatni. Yeah!
Nie! Jeszcze jedno.
Jeszcze jedno.
Ja!
Zaraz będzie.
Dobra, już chyba koniec.
Siema.
Czy nie chcę. Jesteśmy dalej. Daj. I jeszcze raz ostatnia sensacja.
Tomek, Tomek, Tomek.
Bardzo nam przykro, będzie druga część. Potrenujemy i kurde!
Podaj tamtą.
Nie, no poszło.
Szybko, szybko!
Tamta zmieni.
Hop!
Tylko żeby, żeby...
Ja! Dawaj!
To
To ten frajer za pięć złotych.
No, ale
Dobra, ostatni raz, jak nie jedzie druga część. Jakby coś, pisz, piszcie cały czas Tomcio jeden, jego najlepsze filmiki.
A, po, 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 polecam filmik. Jak, yy, jak to się nazywa? Paczkomat zajebał mi starą.
Albo, albo na przykład w ten, jak, jak się włamać do klatki.
No. Lewo, lewo,
Dobra i koniec!